Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Granny, niestety na praktyku, bo naprawdę inaczej nie umiem, jedynie, no wiecie, o co chodzi. No i tak, sobie zrobimy taką historyjkę małą, czy coś takiego. W ogóle dawno nie było odcinków na kanale i teraz może będzie częściej, bo dostałam nowy telefon, więc no. No dobra. Jak zwykle budzę się w tym minus czterogwiazdkowym hotelu i mamy oczywiście piękny dzbanek, który jest wartościowy bardzo. Tylko sobie go wezmę i sobie po prostu go rzucę, bo mi się nudzi w życiu. No i tak. Tego babsztyla tutaj nie ma. Dlatego mam święty spokój. Tak jakby. Bo może i nie do końca, ale mam dość świętego spokoju. Przynajmniej nie ma tego głupiego babsztyla. To jest właśnie nie wiadomo do czego. Piszcie w komentarzach, do czego to jest i po co to służy. I tak. Wiem, że to Granny jest strasznie, ale to strasznie stare. Ale dzisiaj pierwszy raz spróbuję to przejść, chociaż wiem, że może mi się nie udać, ponieważ ja po prostu jestem w to po pierwsze słaba, a po drugie po prostu, no jak to się nazywa? Po prostu to jest trudne znalezienie padlock key'a. Właśnie ten padlock key jest najgorszy. O, mam to, zaraz pójdę. Okej. Jest miska ta. Jezu, ten obraz mnie przeraża. Nic nie ma. Tylko jest to, dobra. No to wezmę to i pójdę. Okej. Jest w ogóle na takim małym telefonie się strasznie ciężko gra. Dobra, nieważne. To teraz idę na górę. To jest to. Zaraz pójdziemy po to, tamto, to takie do wyciągnięcia ze studni. Dobra, na dół.
Okej. No i oczywiście pepper spray. Super. Top, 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 top. Dobra. O, tutaj jest najwięcej rzeczy chyba zawsze. Dobra, jest, mam to. Zaraz sobie pójdziemy po tamto. Tu jest tylko kawałek obrazka. Nic. O, tu jest to, no to tam raczej jest coś innego, jeśli tutaj jest, okej, specjalki. O, tu jest kotki. Już sobie, to jest padlock code. Znaczy ten, no. Padlock code to tutaj będzie. Teraz pójdę do tego całego ptaka pójdę, żeby mu... Albo dobra, nie. Najpierw pójdziemy to wziąć i wyjść na dwór. O Jezu. Dobra. No jak już jestem tutaj. No i muszę kręcić. Czekajcie. O. Okej. Niech będzie. Teraz pójdę szybko po ten... O Jezu, to jest zamknięte. Dobra, trudno. Pójdę szybko po to jedzenie dla ptaka. Te ziarenka. I pójdziemy do niego. A w sumie tam to pójdę później, dobra. Co ja chciałam? A. I pójdźmy jeszcze raz dwa. Pójdę zobaczyć na górę. Tutaj w łazience, czy nic nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. No dobra, jest tylko to, dlatego idę dalej. Sprawdzam w szufladach, będzie może coś. O, jest tylko to. Widzę, o Jezu, zacięłam się. A, to jest tylko coś takiego, dobra. No to idziemy na dół. Jeszcze sprawdzę tylko raz, dwa tutaj. O, jest tutaj car battery, ale to jest nieważne. Przynajmniej na razie. Ale teraz idziemy na ten strych głupi. To chyba będzie najdłuższy odcinek.
Chociaż w sumie nie wiem, ale może. No dobra, jest to. A, tam jest to. Okej. No to chodźmy na górę. Tylko musimy być ostrożni, bo tu jest ten głupi pająk. No dobra, to teraz zejdźmy, a w sumie mogę tędy. Co mnie tam? <clears throat> Dobra, tutaj na pewno coś będzie. Jezu, proszę, żebym był Playhouse Key. Dobra, już jest dobrze. Więc idziemy na dwór. Ej, teraz nie mogę sobie przypomnieć, gdzie był ten taki z rdzą. Ten taki, ten, jak on się nazywa? No tamto to... No wiecie, o co chodzi. Zębatka, o właśnie. Dobra, jeszcze tą zębatkę i tamtą. Tamtą jeszcze poszukam. To jest cogwheel. No to chyba zębatka się nazywa. Nie wiem. Teraz idę po drugą. Powinno być tutaj padlock key, ale bo zawsze jest, znaczy najczęściej. O, jest to. Dobra, teraz idę do tamtego ptaka głupiego. Czekaj, a to było tam, dobra. Nie, czekaj, przecież też można tędy, no właśnie. Co ja robię? Czekaj. Gdzie były te drzwi? A, tam. Chyba tam. Gdzieś tutaj. Jeszcze tu sprawdzę, czy nie ma tego kija. Czy... No wiecie, o co chodzi. Okej. No i biorę następnego cogwheela i stąd spadam. Mam nadzieję, że będzie jakiś weapon, czy coś takiego, albo safe key.
Znaczy weapon key, o to mi chodzi. Albo safe key, a w safe, żeby był na przykład młotek czy coś. Co to jest? Policja przyjechała czy co? Czy takie niebieskie światła? Ty, co to za niebieskie światła są? Tu Granny imprezę robi? Ten babsztyl umie się O! O, Master Key, naprawdę. W sumie to jest najczęściej, z czego mogłam się spodziewać. No i dobra, trudno. No to idę dalej. Jezu. Czekajcie, bo się zagapiłam. A tu był ten bird seed. Znaczy nie padlock key, tylko to. W sumie to. Drop. Dobra, idę sobie poszukać tam gdzieś. To jest ta głupia układanka. Znaczy nie głupia, znaczy nie wiem. O, jest weapon key. Idealnie. To super, że jest weapon key. Tu już nic nie ma, dobra, to idę na górę po weapon. Znaczy po broń. Zestrzelę tego pajączka. Znaczy spróbuję, a nie, czekaj, jeszcze tam jest ten śrubokręt, to tam, jeszcze to, a dobra, no spoko, to już wszystko wiem. Tylko idę po ten weapon głupi, znaczy nie głupi. Dobra, zresztą nieważne. Crossbow. A nie, można tylko jeden, dobra. Zapomniałam. To jest ten cały lekus pieniądze, czy co to tam jest? Kurde, nie trafiłam. Muszę wyżej. Wiem, czemu babsztyla nie ma. Pewnie poszło po zapasy do Biedry. Przecież it's corona time. Znaczy w sumie to nie jest śmieszne, że jest koronawirus, ale dobra. Jezu, proszę, żeby tam były cążki, czy jak to tam się nazywa, T, C, G, T, T, na C, coś tam. Jeśli to się tak nie... No wiecie, o co mi chodzi. Takie nożyce. Nie, ale jest safe key. A w sejfie może być wszystko.
Może być młotek, może być co chciałam, czyli tamto, nie pamiętam jak to się nazywa, ale najlepiej by było, gdyby był młotek. Jezu, proszę młotek, proszę młotek. No i jest to, no ale Cutting Pliers, no właśnie. Też może być w sumie. Naprawdę, naprawdę. Dobra, idę na górę. Co ja tam jeszcze chciałam? Tymi nożycami przeciąć. Co tam jeszcze trzeba było przeciąć, bo już zapomniałam. Bo ja nie mam pojęcia. Ej, no pomocy, bo ja nie wiem, co z tym zrobić. O, jeszcze mam taki fajny pomysł. O. Dobra, to idę. Kurczę, naprawdę nie pamiętam już, co ja miałam z tym zrobić. Może tu coś będzie. Zawsze tu coś jest, czy prawie zawsze. Ja nie chcę wiedzieć, co to jest. Wygląda... Dobra, nieważne zresztą. Już nie będę mówił. Ła. Znaczy się, no Jezu. Ciągle mi się myli w ogóle. Już dobra, o Jezu. Nie będę mówiła, co to jest. Znaczy to przypomina, no dobra, no przypomina taką, o Jezu, taką straszną gałkę oczną, o Jezu. Dobra, ja idę tam, tam, o tam, żeby strzelić sobie. Do tamtego, a w sumie nie wiem, co tam jest. Muszę sprawdzić, co tutaj jest. No tam jest młocio. Jeśli mi się nie uda tam wejść. Kurczę, no. Zwykle. Zawsze tak jest. I to jest nie fair. Dobra. O Jezu, dobra, drop. Już naprawdę. Dobra, uzbieram tu ten karabin, już niech będzie. Znaczy tego shotguna. Już niech będzie. Gdzie jest? Czekaj. Boże, ja się przestraszyłam, że to babsztyl. A, czekaj, dobrze szłam.
Jezu. No i idę złożyć shotguna. Przecież trzeba go złożyć, bo inaczej nie będę mogła trafić. Okej, jeszcze tam parę części. O, co tam jest? Tam jest gazolin. Czy taki ala gazolin, czekaj, karki. To później poszukam. Teraz to ja muszę szukać części do shotguna. O Boże, ile to już trwa? Dobra, nie wiem. A jestem ciekawa, co jak złożymy to. Ale to będzie długi odcinek, uhuhu. Jeszcze parę kawałków. Ja gdzieś widziałam jeszcze jeden. Tutaj. Ja jestem ciekawa, co się wtedy stanie. Jeszcze dwa. Jeden to widziałam. On był tu. Tak? Tutaj? Tak, tutaj. Jeszcze jeden, tylko nie wiem, gdzie on jest. Dobra, później poszukam. Na razie to ja składam karabin. I to jest najważniejsze w tym momencie. No ja potrzebuję tego młotka. Dobra, idę na górę teraz. Coś posprawdzać. Może będzie? Nie, tu już sprawdzałam. O! Jeszcze jedna część, czy tam dwie. W sumie nie tak dużo. Tak, jeszcze jedna część i będzie po sprawie. A ja gdzieś ją widziałam. Gdzieś widziałam ten karabin. Czy ten część od karabina. Tylko gdzie ja to widziałam? To jest pytanie.
Jeśli to jest gdzieś tutaj, to ja jestem święty Mikołaj. Gdzieś na górze znaczy się. To ja normalnie naprawdę jestem święty Mikołaj. Jest ostatnia. Ostatnia część, dobra. Schodzę na dół i zobaczymy, że co się stanie. Mam nadzieję, że to jest ostatnia część. Tak, to jest ostatnia. Co jest? Jezu! Co się stało? A, dało mi dodatkowy dzień, chyba o to chodziło. A w sumie mi nie jest potrzebny dodatkowy dzień. Ej, bo ja teraz naprawdę nie mam pojęcia, gdzie to jest. Jeszcze zajrzę na górę, bo może być gdzieś na górze. Nie ma. Tu też chyba nie ma. Co to? A, kawałek pajęczyny. Ale się tu wolno chodzi. Dobra, a więc słuchajcie. Teraz sobie pójdę gdzieś. Ej, jeśli widzieliście gdzieś, to napiszcie w komentarzu, jeśli mi się nie uda znaleźć. Bo ja naprawdę nie wiem, gdzie to może być. Boże, jaka ja jestem głupia. Dobra, idę na... A, okej. Idę na dół to złożyć dalej. Dalszą część tego. Tak jakby. Nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra. No i mam shotguna. Biorę ammo. Czy jakkolwiek to się nazywa. Jeden? Okej. Niech będzie. Załóżmy, że wystarczy jedno. No i idę strzelać. Czyli gdzie to było? A. Ojej, ale tutaj jest naprawdę dużo chodzenia i tak dalej w ogóle. Mnie zastanawiało, co tu jest. Czyli nic nie ma. Dobra, mam nadzieję, że mi się uda. Bo jeśli nie, to bardzo słabo. Dobra, udało mi się. Jezu, pierwszy raz mi się udało. Wow. Co to? Freeze trap? Co to jest?
Aha. Jezu, co to jest? O Boże. Jest straszny, Jezu. Przestraszyłam się. Dobra. Biorę hamera. I idę na górę. Tutaj, zobaczcie. Jeszcze tam będę musiała pójść. Dobra, to zaraz. No idź stąd, Jezu. Uwaga, mięso, dobra. Jest dobrze, bo jest mięso. A to zostawię sobie tu. A teraz wezmę młotek, bo młotek mi jest na razie bardziej potrzebny. I idę na samą górę, na strych. Czy nie, czekaj, gdzie ja chciałam pójść? A, tak, na strych idziemy. Żeby, mam nadzieję, że mi się uda przejść chociaż pierwszy raz. Bo naprawdę nigdy nie przeszłam w tej grani. A, jeszcze zaraz pójdę na dół po hamera. Uwaga, co tu będzie? Kerki jest dobrze, bo zaraz będę miała coś nowego. Dobra, plank. Nie, naprawdę. Dobra, zaraz pójdę po tamtą. O Jezu, to zawsze mi się zdarza. Dobra, idę po ten. Dobra, idę. A, na górę, bo tam mam hamera. Tak, mi się wydaje. Tak. Tu jest hammer. Teraz idę na dół, żeby to no, otworzyć tak jakby. No nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra. Dobra, jeszcze zostało tylko w sumie tylko padlock key i już mogę wyjść, tak jakby. Jestem ciekawa, gdzie będzie ten padlock key. Jestem tego bardzo ciekawa, gdzie jest ten padlock key.
Dobra, nie wiem, gdzie to ten. Dobra. Idę teraz do samochodu i będę otwierać bagażnik, bo tak się da. Nawet nie wiedziałam o tym, że tak się da, ale się da. O, i jest melon, a w melonie zazwyczaj jest, uwaga, padlock key. Dlatego mam po prostu szczęście. Idziemy sobie teraz na dworek, żeby przekroić tego arbuza. Jezu, mam nadzieję, że to będzie padlock key, bo jeśli nie, to ja naprawdę się zezłoszczę. No i Spark Plug. Czy to jest to? Dobra, to mi nie jest potrzebne zbytnio. Dlatego idę po mięso i tam pająka raczej powinno być. A jeśli nie będzie, to naprawdę bardzo słabo. Czekaj, a, miałam mięso wziąć. Gdzie było to mięso? A, tam. O jest, dobra. Pójdę po to mięso i się wrócę. Bo potrzebuję tego mięsa. Tego pająka głupiego. Znaczy nie wiem, czy głupiego, może mądrego nawet. Ale nie wiem, dobra. I idę do tego pająka. Pająka z dzisia. Najlepiej go tak nazywać, po prostu pająk z dziś. Więc fajnie. Idziemy do pająka z dzisia. Jeśli nas nie pożre oczywiście, bo może też się tak zdarzyć, że nas pożre. Ty, bo ja się go boję. Dobra, lecę na Artura. Jezu, zanim to zje. Jest padlock key. I spadam stąd. Ja się go boję. Szkoda, że nie da się zamknąć za sobą drzwi. Niestety. Dobra. Już możemy wychodzić, więc to będzie mój pierwszy raz, kiedy stąd wyjdę. Uff, uwaga.
I wychodzę. Ojejku, to było naprawdę trudne, więc no. Ale naprawdę dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Wam się spodobało, to dajcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich filmików i no, i piszcie, czy wolicie Granny jedynkę, tą oryginalną, czy dwójkę. No to pa!